Moda na polską motoryzację z czasów P R L u trwa w najlepsze. Na fali tej fascynacji w polskiej Nowej Wsi pod Opolem, w miejscu znanym wam z Mastertracka, odbył się zlot Fiatów sto dwadzieścia sześć. Dzięki niemu nowe pokolenia mogły mieć kontakt z motoryzacją swoich przodków.
Jest to siedemnasta edycja ogólnopolskiego zlotu Fiata. W tym roku Opole aut nam zjechało się już prawie sześćset i z każdej strony dojeżdżają maluchy. Wszędzie je słychać, wszędzie je widać, naprawdę jest tutaj jak za czasów P R L u.
Liczna rzesza fiacików z całej Polski prezentowała najróżniejsze roczniki, wersje i style tuningu. O dziwo nie zabrakło nawet wersji elektrycznej.
To cudo to jeden z niewielu z czterech elektrycznych maluchów w Polsce wykonanych y, przez właścicieli, tak jak przeze mnie, tak. W pełni elektryczny maluch, y, zarejestrowany, jak widać na zielonych rejestracjach, legalny do, do poruszania się po drogach. Inspiracja elektrycznością no, wynika z tego, że jestem automatykiem, tak, jestem mechanikiem szwalni, więc, y, więc zawodowo się tym troszkę zajmuję.
Trzeba przyznać, że to połączenie tradycji z nowoczesnością robi ogromne wrażenie, zwłaszcza że pojazd jest w pełni legalny i godny zielonych tablic rejestracyjnych. Co ważne, każdy chętny na elektryfikację swojego malucha może tego dokonać z pomocą pana Radka.
Wszystkich, którzy chcieliby się zmierzyć z taką konwersją, jaką wykonałem ja, zapraszam na nasz kanał, mój i moich synów, E-Maluch z Głuszycy.
Na kanale można poznać nie tylko historię tego pojazdu, ale i drogę do budowy swojego e-malucha. Mały Fiat był też pierwszym polskim powojennym pojazdem z nadwoziem cabrio.
No moja perełka, jedna z czterech, ten jest najładniejszy. Kupiony kilka lat temu, doinwestowany, dziesięć tysięcy co najmniej włożyłem w niego. Farba Ford Focus R S, alusy kupiłem z oponami dwa tysiące, siedzenia obszywałem, nagłośnienie, spoilery, światła do jazdy dziennej. W sumie trochę roboty było.
Ale za to jaki efekt! Aż łezka się w oku kręci na myśl, co fani ciekawego robią z tych wyśmiewanych niegdyś pojazdów. Dziś posiadanie małego Fiata to powód do dumy, a zloty takie jak ten są świetną okazją do podpatrywania wielu ciekawych pomysłów. Ale to nie tylko same Fiaciki, to także zabawa.
Dzieje się dużo, tak naprawdę próby sp-, sportowe co chwilę ruszają. K J S za nami, teraz jedna czwarta mili, także cały czas się dzieje, jest gorąco, za chwilę robimy wystawę, największą wystawę na świecie Fiata sto dwadzieścia sześć P. Idziemy po rekord.
I pomyśleć, że jeszcze dwadzieścia lat temu posiadanie Fiata sto dwadzieścia sześć P było większym wstydem niż dwudziestoletniego Golfa trzy po kilku wypadkach i z półmilionowym przebiegiem na drugim liczniku. Dziś możemy śmiało mówić, że Fiat sto dwadzieścia sześć P był dla nas tym, czym dla Niemców Volkswagen Garbus, dla Francuzów Citroën dwa C V, a dla Anglików Mini. Tak, to kultowy pojazd, a pielgrzymka fanów do Polskiej Nowej Wsi tylko to potwierdza.